Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i witam w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Po ostatnim odcinku, gdzie zrobiliśmy tak naprawdę kosę w pierwszej skrzynce z pięciu dolarów. Polecam sobie zobaczyć, bo ciekawy odcinek. Dzisiaj wymagania są naprawdę, naprawdę e, duże i może nam uda wygrać. A w dzisiejszym odcinku e, uda wygrać, czyli po prostu z Wartaksów zrobimy coś potężnego. E, a w dzisiejszym odcinku do wygrania są dwa skiny U S P Czarny Lotos mocne zużycie i S S G Necropos mocne zużycie. Dwa wydaje mi się, że nawet spoko wyglądające skiny, te S S G mi naprawdę siedzi, fajne jest. E, co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, sub i komentarze, żeby zgarnąć skineczka. No i fajnie, jakbyście wjechali na e, oczywiście Hellcase'a z kodem e, Elzard. Jeżeli jeszcze nie siedemdziesiąt cencików, więc możecie sobie przetestować skrzyneczki, jak chcecie wejść, link w opisie. E, Plus tego tutaj przy wpłacie, jak piszecie mój kod w prawym górnym, e, wybierać sobie ile chcecie. E, macie dziesięć procent przy doładowaniu, zobaczcie, więc osiemnaście dolarków przy stu osiemdziesięciu czterech. Wartaksy i mnóstwo metod płatności, takie jak Blik, czy można wejść skinami i tak dalej. Przypominam jeszcze również o moim giveawayu na koskę. Tamten się już zakończył, e, chyba kilku z was wygrało. Żeby wejść na koskę, dwa dolarki trzeba doładować. E, Koska do zgarnięcia jest tylko osiemnaście osób póki co. E, I co jeszcze ważnego? I pamiętajcie, że macie tutaj też tutaj dniówki, możecie za darmo codziennie sobie odbierać e, nagrodziki, e, losować. Polecam wartaksy, bo jak dropną, to można fajny drop dostać i macie jeszcze jakieś giveawaye, rozdania, w których możecie brać e, udział. No i co? Chyba to jest tak szybkim wstępem e, wszystko i możemy tak naprawdę przechodzić do e, filmu, jakim jest film o Wartaksach. E, jaki jest cel? Fajnie było mieć kosę dzisiaj z Wartaksu zrobić. Czy się uda? Nie mam pojęcia, raczej nie, ale spróbujemy. Na koniec stawiam sobie Vortexa, czyli to najdroższą skrzynkę, ona kosztuje dwadzieścia jeden tysięcy Wartaksów. A może ją w połowie otworzymy. Koniec, koniec filmu lub połowa, nie chcę jej tak na start otwierać. Więc tak, musimy tak otwierać, żeby zostało nam dwadzieścia jeden tysięcy punktów. Zaczniemy sobie od tych najtańszych skrzyneczek. Po pięć, tutaj macie jeden procent na taką emeczkę. Ładna emeczka, jak oglądaliście ostatni filmik, to yy, z Hellcase'a, to nie wiem, czy ją dropnęliśmy. Dropnęliśmy albo emeczkę, albo kałacha, bo w drugiej skrzynce jest kałach do dropnięcia za właśnie jeden procent. Więc to spoko opcja, otwierać sobie. One kosztują tylko, yy, ile one kosztują? dwadzieścia pięć? Tak, dwadzieścia pięć wartaksów. A ten skin też jak dropi, to jest tam kilka centów, więc jak otworzycie sobie na przykład dziesięć takich skrzynek, to macie na inną skrzynkę, jak wam nie siądzie M K. Ale jest jeszcze ta szansa na tą M K, no nie? No dobra, nam tu nie siadła w dwóch próbach, no nic się nie stało, trudno się mówi. No i zobaczcie, tu zawsze te czternaście centów wjeżdża na rejonik. Ja wchodzę w Case Battle, przepraszam, już zboczenie zawodowe. Eee, to jakieś maksymy. Dobra, to co, lecimy, przewinimy Helixa i Energy, polećmy na to, bo tutaj jest ta sama skrzynka, też jeden procent, tylko tu jest kałach, a tu jest ta aweczka, więc tym się to różni. I po prostu te skiny są droższe, dlatego jest, dlatego więcej też wartaksów kosztują. E, autach, a tutaj, a tu jest tak samo, to ja zapomniałem. Dobra, otwórzmy te pięć. E, o Jezu, będzie drogie. To otwórzmy dwie. E, i tutaj mamy do Kill Confirm, tylko mamy półtorej procenta. E, Kill Confirm, jak wiemy, jest ładnym i drogim uspem. Naprawdę Kill Confirm jest tak fajny, tylko jak ja już mam zielony zestaw w C S-ie, to tak lipa ustawiać Kill Confirm, który na przykład nie pasuje pod ten zestaw, bo to źle wygląda. No ale mi siadło Kill Confirm. A U G Burza, ten legendarny A U G Burza z rynku. Leci jak burza, no co tu można więcej powiedzieć. E, Przejdźmy, przejdźmy sobie do Impulsa, bo Impuls to ma najtańsza skrzynka, w której macie po prostu różne skiny. Ja bardzo jestem fanem Impulsa również. Generalnie jestem fanem otwierania tutaj za wartaksy. Ja bardzo lubiłem zawsze, jak grałem kiedyś na Hellcase'ie, otwierać za wartaksy. Fajna, fajna sprawa te wartaksy.
Bardzo mi się to podoba. Mam, że dniówek mogą tropić. No i zobaczcie, zbierzecie sobie czterysta wartaksów i macie Kałacha, e, C Z i T K dziewięć za tysiąc dwieście wartaksów. No i pięćdziesiąt sześć centów, trzydzieści centów, dwadzieścia cztery cenciki. Nie najgorzej, nie najgorzej, by to sprzedałem, bo nam to niepotrzebne. E, chyba że będziemy to zbierać w sumie i może na koniec weźmiemy kontrakt, walniemy z podsumowania. To też nie głupie, też nie głupie. Dobra, pójdziemy sobie do skrzynki Atom, skrzynka Atom. Jej nigdy sam nie otwierałem kiedyś. Oczywiście z wami otwierałem już ją chyba, ale tak sam kiedyś jej nigdy nie otwierałem. E, Okej, Deagle Urban Rubble, o miejski gruz. No on nie jest, nie jest jakimś wymiataczem. trzydzieści cztery centy, okej, tak nie najgorzej. No ale to nie był ten drop, którego chcieliśmy tutaj mm, oczywiście zgarnąć. E, więc co, może przejdźmy do tak, tak, tak trochę bardziej ryzykownie i pójdźmy sobie w tego szoka. Tu w szoku już macie na przykład kosę do zgarnięcia, wiadomo, procent jest mały na nią, ale jest jakiś U S P serum, jest tutaj ten Golden Coil, więc tam nawet już spoko skinie do zgarnięcia, jak wam się pofarci. Możemy przetestować, może coś siądzie. Fajnie by coś mocnego siadło, nie... Okej, ta emeczka, ona chyba pięć dolarków, to zależy w jakim stanie też pewnie jest, więc nie wiem, ile ona będzie to nam kosztować. pięć dolarków, dokładnie, Battle Skirt się trafił. Czyli w najtańszym nawet stanie kosztuje pięć dolarów, czyli nawet spoko drop. Podbierać sobie trochę wartaksów i taka emeczka za pięć dolarów, jak dla mnie, bardzo fajny dropik. Pewnie mogło polecieć dużo lepiej, wiadomo, zawsze, zawsze może być lepiej. No chyba że dropnieć najlepszy drop, to wtedy nie może być lepiej. No ale, ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra, otwórzmy sobie Blasta jednego, otworzymy sobie jeszcze ten jeden Inspiration, polecimy na tańsze i otworzymy sobie tą najdroższą skrzynkę, albo coś skipniemy i polecimy od razu szybsze, szybciej. Okej, Glock Vogue, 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 nie wiem, jak się to czyta, przepraszam. E, moda po prostu, po polsku. Ej, tu jest naprawdę dobry drop, bo ta skrzynka jest o połowę tańsza, a drop jest jeszcze lepszy, bo to jest Star Trek, Battle, Battle Skirt, ale w Star Treku, więc no tutaj poleciało całkiem nieźle. Jeszcze tą inspirację otwórzmy, bo ona mnie ciekawi. I jedną inspiracyjkę. Też jest kosa do wygrania, ale też są tanie skiny. Kurczę, tutaj lipnie. Oj, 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 jak ta kosa była, to by fajnie było, no ale nie będzie jej. Nie będzie tej kosy. Ładna kosa, Good Night Fate, ładna. Ojej, ojej, to jest, to jest skrzynka typu e, dobry drop albo słaby drop, więc ryzykowna. Dobra. Cały moment, przejdźmy do tego Vortexa. Fajnie było wygrać coś mocnego, powiem wam, naprawdę fajnie by było. Mamy tutaj dwie kosy. No trzeba spróbować. dwadzieścia jeden tysięcy wartaksów. No to co? Klikamy. Kurczę, no fajnie, by coś poleciało mocnego. Oj, oj, będzie Glock Franklin. Nie wiem, ile on kosztuje, ale ten Deagle Print Stream byłby dużo, dużo lepszy. Ile tu będzie? Ej, czterdzieści dolców. No dobra, nie jest to najgorsze. Ty, może nawet kosę dzisiaj z tych wartaksów zrobimy, tylko trochę sprzedałem skinów niepotrzebnie. Ale może się uda kosę. Zrobimy tak. Otwórzmy sobie jeszcze jedną skrzynkę. Hmm, którą tu jeszcze by otworzyć? Albo otworzymy może z pięć atomów i tytanie polecimy. O, zróbmy tak. pięć atomów. Nie, to nie są atomy, co ja gadam? To są te e, impulsy? Tak, to są impulsy. pięć impulsów polećmy. Coś tu będzie fajnego. Nie widzę, że to się chyba, że ten pięć siedem będzie w jakimś dobrym stanie w Star Treczku. Nie najgorzej, ale nic takiego szałowego nie poleciało nam. I przyszpilujmy jeszcze. O, poczekajcie, jeszcze możemy...
Dobra, popróbujmy sobie dropnąć tą awkę, tak szczerze mówiąc. Ile my tu otworzymy? dziesięć to jest tysiąc pięćset, damy radę. Pyk. I aż dziesięć. Może siądzie, może siądzie. Fajnie by siadła nam ta awka. E, oczywiście byłoby bardzo miło. Będzie nam ta awka. Niestety, niestety, to nic drogiego tu nie siadło. Szkoda, bo ta... Ty, wygraliśmy awkę. dwadzieścia dwa dolary, widzicie to? Przecież to jest piękne. No i o to właśnie mi chodzi. I o to chodzi. Wartaksy są przecudowne. Przecudowne. Mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt, dobra. Dawajcie, dajmy szansę temu, temu atomowi. Jedną otwórzmy i otworzymy coś jeszcze i polecimy sobie na kontrakciki. Jak wiecie, mi często kontrakty nie oddają. O, to ta M K z której można crafta hola zrobić, takiego nowego, bo są te nowe crafty. Yy, no spoko, okej, jaki stan? No w sumie dolarek zawsze. Za osiemset wartaksów, dolarka dostać, spoko opcja. E, I otwórzmy jeszcze na zakończenie tego impulsa. Naprawdę, naprawdę dobry odcinek z wartaksami. Fajny drop posypał. My to będziemy mieli na kosę, tylko ja posprzedawałem, więc nie będziemy mieli na kosę, bo ja sprzedam dużo skinów, ale jakbym nie sprzedawał, to tutaj free kosa by była za wartaksy, więc za zbieranie wartaksów bardzo spoko. Ale przejdziemy na kontrakty, może nam się jeszcze uda zrobić tą kosę i spróbujemy na kontraktach, tylko wiecie, jak jest z kontraktami. Nie zawsze to wam musi siąść. Dobra, dajmy te najdroższe, bo robimy... Lecimy po tą kosę, tak? Więc to, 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 to i to. Pyk. Dobra. Mamy tu siedemdziesiąt jeden dolarów. Nawet tu już jest szansa na kosę, ale polecimy na medium. To jest ryzykowne, ale może się uda zrobić kosę. Proszę, fajnie było mieć kosę. Jeżeli nie, to trudno. To tak już ryzykujemy. O Jezu, najgo-, najgorzej. Naprawdę słaby drop nam poleciał. Dobra, wiecie co? Na zakończenie i tak dobrze poleciało ci. A co to w ogóle jest? Aha, po prostu jakieś skrzynki. Polećmy na harda. Może jeszcze z tego kosę wy-, wykrzesimy, ale wiecie, to jest hard. To jest mało osiągalne. Proszę. Koska? No nie, nie, Watchdog za dolar czterdzieści pięć. Szybki speedrun, jak zrobić z pięćdziesięciu dolców, czy tam ponad, nie, siedemdziesięciu dolców, dolara czterdzieści. No dobra, nie siadło, ale wartaksy naprawdę dobrze dzisiaj wyleciały. Pamiętajcie, co odcinek z Hellcase'a macie do wygrania skiny. Łapka, sub, komentarz, możecie wygrać. Pamiętajcie mieć trade linka na YouTubie ustawionego, żeby wygrać te skiny. E, I co jeszcze ważnego, wbijajcie do nowego konkursu, który jest w opisie, e, więc link do Hellcase'a również jest w opisie. I to było tyle, widzowie. Trzymajcie się, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć!